Dzień dobry, Poczta Planszówkowa. Pewnie jesteście bardzo ciekawi, co przyszło w pace od Rebela. Jestem zawsze bardzo, bardzo ciekawy i jak otwieram, to cieszę się jak dziecko, kiedy przychodzą, chociaż nie są dla mnie, po prostu przesyłam tam je dalej świat. Ale chciałbym, żebyście poczuli te emocje, więc zobaczcie. No dobra, to teraz czas wyciągnąć z tego pudła te gry. Zaczynamy, to jest krótki przegląd tego, co w paczce od Rebela. A w paczce od Rebela nie tylko klasyki, bo poprosiłem Widłaka o to, żeby może dorzucił jeszcze Kapitana Flipa, który mi się niezmiernie podoba i jest to gra nominowana do Spiel des Jahres w tym roku. Bardzo lekka i przyjemna, fajna z mechaniką Push Your Luck i fajnym kombinowaniem w układanie kafelków. U nas w domu gra miesiąca czerwca. Zagraliśmy w to kilkanaście razy i właściwie nie ma nigdy tak, że się skończyło na jednej partyjce. Bardzo fajne, Kapitan Flip, dwa egzemplarze dodatkowe trafiają do poczty planszówkowej, jeśli gracie z dzieciakami, starszakami. Nawet w gronie dorosłych ta gra się naprawdę fajnie sprawdzi. To jest 15 minut grania i gwarantowany efekt. I jeszcze raz, a zobaczmy teraz, jakie klasyki trafiły. No tej gry przedstawiać nie trzeba. Do tej pory mieliśmy w poczcie planszówkowej głównie dodatki do pociągów, ale też ktoś mówił, kurczę, przyszła ta paczka, nie mamy dodatków, nie mamy podstawki, no to skąd tu wziąć kombinowanie? No pisaliśmy, że to tylko dodatki, dodatki po to, żeby sprawdzić, którą mapę sobie dokupić do wsiąść do pociągu Europa. Tym razem Europa wjeżdża, a wjeżdża dlatego, że właśnie pojawił się taki nowy zestaw map, Półwysep Iberyjski i Korea Południowa, więc dwa różne zakątki świata, Europa i Azja. No, te gry dwie będą w zestawie. Tak, zobaczmy, co jest dalej. Klasyk to jest Small World, proszę Państwa. Small World, czyli gra, która zrobiła furorę swego czasu w planszówkach. Fantastyczne wydanie graficzne, naprawdę jest tutaj na bogato. Rasy fantastyczne walczą o miejsce na zbyt małym świecie. A więc tutaj dobieramy sobie rasę, na przykład olbrzymów, krasnoludów, ludzi, elfy. One mają swoje skille, ale oprócz tego są takie umiejki specjalne na drugich kafelkach i łączymy. I to jest bardzo fajne, bo wybierając sobie rasę, tasujemy kafelki z umiejkami i tak na przykład tutaj jest, można mieć dyplomatyczne szkielety albo waleczne gule, ale równie dobrze można byłoby mieć dyplomatyczne gule i waleczne szkielety. Także zapraszam do testowania, jeśli nie znacie tego klasyka. To, czego też nie ma w poczcie planszówkowej, to jak się okazuje, taka gra na literę D, sprzedanych naście milionów egzemplarzy na świecie i jest to Dixit. Jeśli jeszcze nie graliście, no to jest to okazja, żeby zagrać, a jeśli graliście bardzo dawno temu, to żeby odświeżyć i zobaczyć, jak się będziecie bawić po latach. Dwa Dixity w tym wielkim pudle. Robi się coraz ciekawiej, dlatego że wszystko z grą na życzenie zaczęło się od tego tytułu. Marta, pozdrawiamy Cię. Nie wiem, czy zgadłaś, że w tej paczce jest Agricola, ale Agricola Czyli klasyk klasyków od Uwe Rosenberga. To jest jeden z moich ulubionych autorów, ale to nie jest moja ulubiona gra tego autora. Gram raczej rzadko, wolę na przykład Le Havre albo Pola Arle. Natomiast Agricola na pewno, jeśli nie graliście i chcecie być głodni, chodzić, wysyłać rodzinę na żebry, rozbudować chaty, budować zagrody, rozmnażać zwierzęta, stawiać płoty, zbierać zboże. No tutaj jest orka na ugorze, ale takie gry po prostu kochamy my, eurosucharzyści. Bardzo, bardzo polecam. Mówię, nawet chyba, tak jak opowiadam, to chętnie bym znowu zagrał.
3, 2, 1.
Na pewno znajdą się tacy, którzy jeszcze nie terraformowali Marsa. W Poczcie Planszówkowej jest Ekspedycja Ares, jest też gra kościana, ale nie było do tej pory podstawki, a teraz już jest. Jeśli chcielibyście sprawdzić, na czym polega fenomen tej gry, która przez długi czas była na podium Board Game Geeka, no to jest na to teraz fantastyczna okazja. Terraformacja Marsa, bardzo, bardzo fajna gra i myślę, że tutaj kto jeszcze nie zagrał, ten musi spróbować. Oczywiście ta gra ma też mnóstwo przeciwników, natomiast tych miłośników, fanów, którzy mają dziesiątki dodatków, jest od groma. No i na koniec zostawiłem grę, która w moim planszówkowym życiu zrobiła najwięcej zamieszania i zrobiła największe wrażenie. Mam tę grę wprawdzie w aplikacji, ale ponad 1500 rozgrywek, wcześniej jeszcze online też kilkaset i na planszy kilkanaście. Jest to i to jeszcze w starej edycji, i w nowej edycji, także jest to, jak się domyślacie, sami moi drodzy, dla mnie królowa gier od genialnego Vlady Chvátila. Cywilizacja poprzez wieki, edycja trzecia, gra, która zajmie Wam masę czasu. Jeśli pokochacie cywilizację, to pewnie będzie też u Was miała fundamentalne miejsce w kolekcji. Warto grać na planszy, oczywiście w aplikacji jest to znacznie szybsze i można zagrać 1500 gier w 3,5 roku. Tyle mam, najchętniej gram na dwie osoby. Gra, którą polecam rękami i nogami. Epicka, wspaniała, jeszcze lepsza jest z dodatkiem, z liderami i z nowymi cudami. Ja akurat w aplikacji gram tylko i wyłącznie taką wersję z tym naprawdę bardzo udanym dodatkiem, ale na początek Cywilizacja poprzez wieki da Wam ogrom, ogrom wrażeń. Będziecie mieli dwa weekendy, więc nie wiem, zagracie może dwa albo trzy razy. Też nie bójcie się tej instrukcji, która jest dosyć duża i gruba. Gra jest tak naprawdę bardzo prosta. Macie kilka, kilka akcji białych, czyli możecie wziąć kartę albo zagrać kartę, ewentualnie wziąć cud, wybudować cud za te białe akcje, a za czerwone akcje budujecie wojo albo zmieniacie taktykę, żeby mieć jeszcze większego powera w starciu z innymi cywilizacjami. To tak w skrócie. Proste, prawda? Słuchajcie, bardzo dziękuję Rebelowi za te klasyki i czekam na otwarcie kolejnych paczek. Na przykład może chcielibyście od Galakty zobaczyć, albo od Lucky Duck Games, albo od Egmontu.
Wybierajcie! Poczta Planszówkowa funkcjonuje dzięki grom pozyskiwanym od wydawców i zbiórce prowadzonej na Patronite. Pomóż budować największą bibliotekę gier i rozwijać naszą społeczność. Sprawdź na Patronite, co przygotowaliśmy dla osób, które nas wspierają. Warto być patronem.